Hej, cześć, witajcie. Ja jestem Astonidar Delora, a to jest e, pierwszy filmik z e, serii, którą planuję stworzyć e, o nazwie Tutorial World of Warcraft. Okej. Czemu to robię? Robię ten filmik dlatego, robię te filmiki dlatego, ponieważ chcę pokazać ludziom, że World of Warcraft jest grą wartą zagrania i warto wydać na nią pieniądze, które ona kosztuje. A wymaga, żeby zacząć grę, musiałeś kupić Battle Chesta wartego e, około trzydziestu pięciu złotych na Allegro oraz kupić najnowszy dodatek warty około stu trzydziestu złotych, a potem musisz uiść, trzeba uiszczać e, co dwa miesiące abonament, opłatę za abonament. E, no może wydało się dość straszne, dużo rzeczy do kupienia. Cenowo nie wygląda to wcale tak źle, a nawet jeśli dla kogoś, komuś się to nie podoba, no to chcę po prostu pokazać, że jeśli masz jakieś wątpliwości, to naprawdę e, warto zagrać w tą grę, bo po prostu e, jestem graczem od wielu, wielu lat, gram po prostu, mam dziewiętnaście lat, gram e, od kiedy tylko pamiętam, jakoś od piątego roku życia. E, w gry M M O R P G zacząłem grać e, od, e, od jakoś, e, jak miałem siedem lat. Moja przygoda zaczęła się z Tibią, potem Metin i tak dalej, i tak dalej. Zagrałem w wiele produkcji i uznałem, że World of Warcraft jest najlepszym M M O R P G-iem i mam nadzieję, że ten filmik, te filmiki, które będę robił, e, rozwieją wszelkie wątpliwości na temat tego, czy warto zakupić tą grę, czy nie warto zakupować tej gry. Okej. Eee, przejdziemy teraz do tworzenia nowej postaci. I teraz tak, e, ktoś mógłby pomyśleć, jest ogromna ilość klas, ogromna ilość ras, jak widzicie, są dwie frakcje, Horde i Alliance. E, I Pandareni, którzy są, jak widzicie, neutralni, są pośrodku. Ale nieważne. E, trzeba wybrać rasę najpierw. I teraz tak, e, jeśli jesteś graczem, który, któremu zależy na tym, mm, żeby być super najlepszym już od początku, to wybierzecie rasę, która idealnie pasuje do klasy. To znaczy na przykład Blood Elfy. E, Blood Elfy są e, lepszymi na przykład e, magami niż e, wojownikami. Ze względu na pasywki. Po prostu, jeśli jesteście graczami, którzy są od początku nastawieni na bycie jak najlepszym, żeby wyciągać jak najlepsze osiągi ze swoją klasą, to będziecie wybierali, wybierali rasę, która jest najodpowiedniejsza do klasy, którą potem sobie wybierzecie. Ale jeśli jesteście zwykłymi graczami, tak jak ja, którzy po prostu chcą wybrać rasę, która im się podoba, to nie, no nie, nie zwracajcie uwagi, proszę was, na, e, na to, co tutaj piszę, czyli na e, rasowe cechy. E, cechy danej rasy, przepraszam, cechy danej rasy. I teraz tak, macie tutaj dwie frakcje, Alliance i Horda.
E, nawet jeśli zrobilibyście teraz postać w Hordzie, to potem dalej możecie robić, to potem moglibyście zrobić postać w Aliansie i na odwrót. Czyli że wybór rasy nie będzie determinował potem e, waszych przyszłych postaci. One nie muszą, jeśli zrobisz postać w Hordzie, to, na, to wszystkie twoje następne postacie nie muszą być w Hordzie. Mogą być e, w Alliance. Więc e, tutaj możecie zrobić, ja proponuję wam wybrać, e, nie patrzcie na razie na, na frakcję. No was nie dotyczy, jesteście nowymi graczami. Nie znacie historii WoWa, która jest swoją drogą bardzo rozbudowana. Ale nie interesujecie się na razie nią, chcecie wybrać po prostu sobie dobrą rasę. To proponuję wam wybrać rasę, która po prostu wygląda waszym zdaniem, yy, wizualnie po prostu jest fajna. Która po prostu wam się podoba z wyglądu. Na przykład, nie wiem, podoba wam się Tauren, to zróbcie Taurena. Nie, nie ma znaczenia. I nie myślcie, że na przykład, o, jak wezmę Taurena, to, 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 tylko że ja nie wiem, czy on będzie dobry jako priest na przykład, który, który mi się bardzo podoba, co nie? Nie zwracajcie na to uwagi. Jeśli bierzecie Taurena, jeśli podoba wam się Tauren, weźcie Taurena. Jeśli podoba wam się klasa Priest, to weźcie Priesta. Nie interesujcie się tym, czy dana rasa jest e, najlepsza dla danej klasy, to nie ma większego znaczenia. To naprawdę to ma bardzo minimalne znaczenie. Zaufajcie mi. Po prostu weźcie to, na co macie ochotę. Ja jestem osobiście fanem Blood Elfów, kocham ich historię, e, kocham ich wygląd, e, jestem fanem fantastyki od kiedy pamiętam i zawsze kochałem elfy, więc e, ta rasa jest dla mnie idealna po prostu, naprawdę jest idealna dla mnie. <clears throat> Więc e, ja stworzę teraz Blood Elfa. No i macie wiele klas. E, w World of Warcraft niestety jest coś takiego, że jest klasa lepsza i gorsza. To się wszystko zmienia e, z wychodzącymi następnymi dodatkami, no wiadomo. Ale no jednak jest coś takiego, że e, na przykład taki paladyn, paladyn jest lepszy w, na przykład na rajdach, czyli w takiej w endgame'owej już części gry niż na przykład e, szaman. Nie mówię, że tak jest teraz, broń Boże, nie mówię, że tak jest teraz, ale tak się zdarza, tak jest, bo jest coś takiego jak e, taka tabelka specjalna, możecie ją znaleźć na internecie. Mm, jak będziecie chcieli, żebym ją podes-, żebym ją dał, to po prostu napiszcie mi w komentarzach, ja to dam w opisie. Jest taka tabelka, która pokazuje D P S robiony przez, e, przez dane klasy. No i mm, to tak naprawdę pokazuje, która klasa jest jednak statystycznie lepsza niż druga, pod względem oczywiście robienia damage'a, no bo jeśli chcielibyście grać tankiem, no to yy, na to jest, są osobne jakieś, jest chyba osobna tabelka, która pokazuje, jaka postać lepiej tankuje, a jaka nie, a jaka nie, ale yy, mówiłem, to nie ma znaczenia, jeśli yy, chcecie grać yy, postacią, która na przykład by okazałoby się, że jest w tej tabelce gdzieś tam na samym końcu, to grajcie tą postacią, bo i tak możecie być dobrzy i i tak możecie być najlepsi. Ta tabelka to jest tylko sucha statystyka, która e, mm, nie bierze pod uwagę tego, jak gracze grają. To znaczy, chodzi mi o to, że e, jeśli na przykład Rogue jest gorszy od Huntera, ale wy lepiej znacie swoją postać niż e, kolega obok, który gra Hunterem, to i tak będziecie od niego lepsi. Bo to chodzi o to, że wy e, to i tak wszystko z, e, schodzi do tego poziomu, jak wy umiecie grać daną postacią i to naprawdę nie ma znaczenia, gdzie jest w tej tabelce, ale no po prostu uznałem, że warto o tym wspomnieć, żeby, żebyście e, mieli pełny obraz tej gry, że jest coś takiego, że niektóre klasy potrafią być lepsze, niektóre są gorsze, ale to wszystko zmienia się wraz z następnymi aktualiz- aktualizacjami, więc nie ma się o co martwić. To wszystko się ciągle zmienia. Eee, no to, pro, no to proszę bardzo, wybierzmy sobie Blood Elfa, wybierzmy na przykład Monka, to jest klasa, którą jeszcze nigdy nie grałem, Customize, ok. Eee, no kreator postaci nie jest może na najwyższym poziomie, nie oszukujmy się jednak, no ta gra ma swoje lata już. Eee, więc no jest on dość e, toporny, można byłoby powiedzieć, ale na swój sposób muszę przyznać, jest bardzo fajny. No jest bardzo łatwy, nie trzeba się tu bawić w e, nie wiadomo ile rzeczy. Szczerze mówiąc, e, nigdy nie przeszkadzało mi w tej grze, że e, gościu obok wyglądał identycznie jak ja. Bo to często ludzie teraz w grach patrzą na to, że na przykład chcą, żeby ich postać była jakaś unikalna. I ona może być unikalna, jasne, ale e, może niekoniecznie w kwestii wyglądu, ale na pewno wasza postać może być unikalna pod względem e, ubioru. Trans, tak z, e, ubioru, na który pozwalają nam e, transmogryfikację tak zwaną. One po prostu nam zmieniają wygląd ekwipunku. Co jest naprawdę bardzo fajne. Dobra, nazwijmy się i... Ishtras może. Ishtras się nazwiemy. Ishtar, o, Ish, Ishtras. Nie, dobra, Ishtras. A, teraz naprawdę robi na szybko wszystko. Może wam tylko po prostu pokazać grę. Okej. Zacznijmy grać. Ja gram na serwerze Burning Legion. Polecam wam ten serwer, <clears throat> ponieważ jest tam dużo Polaków. E, łatwo się odnajdziecie w grze. Bo no po prostu <clears throat> e, uważam, że jak ktoś zaczyna grać, no to fajnie, lepiej by było dla niego, jeśli zaczynałby jednak e, na serwerze, gdzie jest dużo rodaków, prawda? O, przepraszam, muszę sprawdzić, e, ile ja to już nagrywam? Aha, dziewięć minut, dobra, no to już YouTube pozwala mi nagrywać na razie na piętnaście minut, ale myślę, że sobie poradzimy. E, teraz tak. E, World of Warcraft jest bardzo, ale to naprawdę bardzo rozbudowana fabuła, która ma wiele różnych wątków. Jeśli chcielibyście poznać tą grę tak naprawdę od, od samego spodu, tak dogłębić się w nią, wgryźć się, to polecam wam e, zaznajomić się z, z fabułą WoWa. Bardzo was zachęcam. Jeśli chcielibyście, e, jeśli chcielibyście mm, się właśnie czegoś dowiedzieć o tej fabule, ale na przykład nie wiecie skąd, gdzie znaleźć materiały, bo... O, przepraszam was bardzo, bo na internecie jest tego ogromna ilość, to, e, to ja wam to po prostu podeślę. Ja to po prostu dam w koment-, w tym, w opisie, a wy to po prostu napiszcie w komentarzu, że chcielibyście poznać fabułę i prosicie o, o link. No ja wam to wszystko podeślę, no i nie ma sprawy. Okej. A... Przejdźmy pierwszego questa. No, to jest przy okazji wygląd. E, możemy sobie zobaczyć e, wszystkie dostępne, cały dostępny ekwipunek dla e, naszej klasy. No tam wszystkie hełmy na przykład, wszystkie jakie są możliwe na ramienniki. No i możemy nawet zobaczyć, jak to będzie wyglądać na nas. Jak będziemy w tym wyglądać. No, ja byle jak teraz daję, ale po prostu chcę wam pokazać. A tabard nie jest właściwie potrzebny. No, nieważne. No ale możecie sobie zobaczyć, jak będziecie w czymś wyglądać. E, są też bronie. To jest bardzo, bardzo fajny sposób do transmogryfikacji, jeśli chcecie sobie jakiś set złożyć. No i przy okazji tutaj widać, skąd dana rzecz wypada. No widać, że jest word drop, to może nie jest za dużo informacji. Dlatego wszelką pomocą służy internet. No i oczywiście ja, jak chcielibyście coś wiedzieć, no to ja oczywiście pomogę we wszystkim. Eee, wiem, że jest to może filmik trochę na spontanie. Nie, nie zaplanowałem tego może za dobrze, jest to mój pierwszy filmik na YouTubie, a czwarty z kolei, który nagrywam, bo nagrywam na Twitchu streamy po angielsku. Eee, oczywiście bardzo was przepraszam za jakieś niedociągnięcia w tym, co mówię albo coś, więc jeśli macie jakieś, e, jakieś porady dla mnie, jak lepiej, jak lepiej nagrywać albo coś, no to będę, będę wdzięczny, jak po prostu zostawicie komentarz, po prostu napiszecie w komentarzu, co powinienem poprawić, w, może coś w wymowie, może się trochę zacinam albo coś. Także no po prostu będę wdzięczny, bo y, y, po prostu bardzo mi się podoba nagrywanie filmików z czegoś, co lubię, czyli z WoWa, i chciałbym to robić dłużej i naprawdę zależy mi na tym, żeby te poradniki, które będę robił, pomogły wam w poznaniu World of Warcraft. A więc dobrze, jutro będzie kolejny odcinek. Mam nadzieję, że będziecie oglądać i że, i że wam się po prostu spodoba. No, to cześć. Żegnam was.